Drafty, drafty, diawciki. Tyle pięknych wspomnień. Proszę, ale żeby nie spadło, Jezu! Żeby nie spadło, bo już nieraz spadało. Dwa, jeden. Proszę, nie spadnij. sto dziewięćdziesiąt pięć! Zrobione! Tak jest, ekipa! G G na czacie! No i jest to też prawdopodobnie tryb, przez który większość z was mnie kojarzy. A ja o korzeniach nie zapomnę nigdy. Dzisiaj zrobiliśmy naprawdę niesamowite drafty, zresztą zobaczcie sami. A ja jeszcze tylko przypominam, że to jest daily, odcinki codziennie godzina szesnasta trzydzieści do końca roku! I wszystko to z powodu challenge'u walczymy o wbicie stu tysięcy subskrypcji. Jeżeli chcesz pomóc, to doskonale wiesz, co robić. Zapraszam na odcinek! Tak było kiedyś, a jak jest teraz? Sam jestem mega ciekaw. Zobaczmy, jak te drafty w ogóle wyglądają, bo powiem wam, że o... O, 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 ta formacja pod rekorda, ale nie teraz, nie teraz. Teraz myślę, że lepszą formacją będzie cztery trzy dwa jeden, po prostu. Zobaczmy, jaki kapitan... Leo Messi, okej, niech będzie. Ale my tu szukamy jakiejś perełki, come on, ławeczka, od razu, niech odda. Nie, napastnik to już musi być to. Oh shit, man. Jest, co? Takie karty można trafić w draftach? Mamy ikonę! Lol, ja nawet nie wiedziałem, że teraz ikony da się trafiać w draftach. Dobra, to miał być jak najwyżej oceniony draft, ale weźmy Thierry'ego Henry. No jak, ikona to wyjątek musi być jakiś. Dobra, jak ikony da się, to dajcie jeszcze jakoś. Nie wiem, nie wiem, kogo można trafiać. Come on, ikony, ikony. Jak najwięcej ikon. Jest Gabriel Jesus, no tutaj Leo Messiego ciężko będzie wyrzucić, ale spoko, niech będzie. Come on, S P. Tutaj jeszcze jakaś ikona jest, dobra flara, ale nie ma ikony. Paul Pogba będzie miał najwięcej... Albo Verratti. Tak, Verratti pod Messiego. To jest lepsza karta pod wysokie drafty. To jeszcze raz S P. Come on, ikona. Jest! Mamy kolejną! Ty, ja to dzisiaj nie wiedziałem, że da się jedną trafić w draftach, a tutaj cyk, druga! Come on! Dobra, ławeczka, na uspokojenie. Ławka i ona już tak dobra nie jest. Jest Renan Lodi, oczywiście go również bierzemy pod ocenę. I zobaczymy, co tutaj dalej będziemy trafiać. Kurczę, mamy już dobrego L O, mamy dobrego P O, ale weźmy S P. Pokrętna logika i czy było warto? Nie. No to teraz L O, tylko żeby był słaby, bo już mamy dobrego, no i patrząc pod overall jest słabo, ale patrząc pod grę, absolutnie słabą nie jest. Davis to naprawdę świetna karta w tym roku. S O, come on, S O.
Tomori, no tutaj byłby najlepszym wyborem, ale Ginter i tutaj Cyk Davis, kto wie, może jakoś to po... O! Jeszcze tutaj możemy dać tego, ładnie to wygląda, no ale tutaj taka nie za dobra ocena. Come on, Esio, jeszcze jeden. Ikona, najlepiej jakaś nie, ale Tapsoba kolejny Niemiec? Znaczy z Ligi Niemieckiej. Dobra, niech będzie. To na P O wlatuje Arnold, chyba że jest Polak! Prawie. <laughs> Ale weźmy, no pod ocenę, Celik, no ale i tak wrzucamy oczywiście Arnolda. A kto na bramce domknie ten draft? Ikona nie, ale Strakosza, no pod ocenę tylko i wyłącznie. osiem sześć oceny! Come on, nie wiem jaki jest rekord w tym roku, ale to naprawdę wygląda obiecująco. Ława, spokojnie ława. Jeszcze ikona, jeszcze, dajcie ikonkę, jeszcze z jedną. Pawlenka i patrzcie... Werder nie gra w Bundeslidze, okej, już się podjarałem, no. Dobra, tutaj musi oddać. Ten bramkarz z Ligi Niemieckiej byłby na wagę złota, jest Antoine Griezmann. No i weźmiemy go, on też da tutaj ładne zgranie, bardzo dobra karta, bardzo mocna. A tutaj, cokolwiek, jeszcze dobrego... Nie. Nie wiem, Listowski, bez różnicy. Jeszcze chciałem zobaczyć jakąś ikonę, chociaż jedną, come on! Ikona to nie jest, ale Robert Lewandowski to jest ocena dziewięćdziesiąt dwa. Ej, tak szczerze? Jeżeli będziemy mieli bramkarza z Bundesligi, to tutaj możemy dać lewego i będzie i tak miał fenomenalne zgranie. Tutaj dużo zależy od bramkarza, ale może tutaj ta pozycja da jeszcze ikonę. Nie. Come on. Tutaj. Coś obiecującego również nie. No jest Isco. No Isco to nie będę płakał. Bierzemy go oczywiście, ale ten bramkarz to jest najważniejsze w tej chwili. Dobra, trzy karty. Trzecia od końca należy do... Znowu brak ikony. Umtitiego. No bierzemy pod ocenę Umtiti, tak, tutaj nie, nie za dużo dano, ale najważniejsze jest, mówię, ta bramka i weźmy ją teraz, z zaskoczenia. Chociaż byle kto z tej Bundesligi jest najlepszy. Müller, mamy sto zgranka i teraz możemy dać pana Roberta minus jeden, ale to da trener. Czy to będzie osiem sześć ocena? Come on, skacz, wskocz, zaraz tutaj poprzestawiamy, zobaczymy. I jeszcze obrońca, ikona, chociaż na koniec, no niestety nie. No niech będzie pod ocenę Montiel. Dobra, kończę układanie tego draftu. Jest ocena osiemdziesiąt sześć, czyli to będzie najwyższy nasz draft w tym roku, a mianowicie draft z oceną sto osiemdziesiąt sześć. No chyba że trener nie da, tak już się zdarzało. Trener, na, nawet nie próbuj, to musi być... Jest chyba, jest, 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 ten Niemiec musi dać. Na szczęście jest Bruce i on nam daje sto zgrania, a nawet żuraw, weźmy żurawia. <laughs> Mamy draft sto sześćdziesiąt sześć, pierwszy w tym roku i powiem wam, że dwie ikony to jest na pewno mój taki osobisty rekord, ale przyjemny mega draft. Chwila, chwila, chwila. Nie zapomnijmy, że zawsze najlepsze drafty były w trybie offline. Just do it, zróbmy jeden drafcik offline. Nie robiłem w tym roku jeszcze ani jednego, dlatego jestem ciekaw, jak on w ogóle wyjdzie. Poziom ultimate, no bo jaki możemy wziąć inny? I teraz formacja...
A palicho, cztery dwa dwa dwa, mam do niej sentyment, tylko come on, jakiś mocny kapitan, naprawdę mocny! Znowu Messi. Gdzie są ikony? Messi jest na ławce, ale na napadzie za to jest ktoś mocny. Proszę, ikona. Draft ikon, Romelu Lukaku. No dobra, no tutaj już tak dobrze nie jest. Lukaku nie oddał, ale drugi napastnik już musi. Jest karta Hero! Też po raz pierwszy ją widzę w draftach. Ale o niej wiedziałem, że się trafia. Cahill czy Milito? No zgranie da Cahill, więc weźmiemy go, ale ten Milito wygląda o niebo lepiej, no ale weźmy Cahilla. Mamy kartę Hero, no to karta ikony również musi być. Chociaż jedna. Vasquez. No jakby nie patrzeć, ikona Realu. S P O, Maradona, Pele. Nie, to jest niemożliwe, prawda? Ronaldinho! Tak jest! Takie karty są w draftach, ja cię kręcę! No jeszcze Abedi Pele! Ronaldinho i Pele w jednym drafcie, niezły clickbait. Nice, bierzemy oczywiście Brazylijczyka. No to tutaj jeszcze jeden S P O, Pele, jeszcze raz. Nie, ale to była flara pod Pele! Bo teraz jak widzicie taka ciemniejsza to jest właśnie flara z lepszą kartą. No ale Bruno Fernandes nie odstaje również. Na luziku bierzemy sobie S P D, no tutaj ikon chyba żadnych nie ma, ale jest Alan, oczywiście bierzemy. Drugi S P D, może on zaskoczy także... Okej. Zakaria nie da... Weźmy Rice'a, bo on da dużo zgrania i jeszcze niezła ocena. Ale żaden draft dobry nie jest bez obrony, a tutaj na obronie znajdziemy Stonesa, no również weźmy pod zgranie i ocenę. Lewa obrona będzie należeć do pana Renana Lodiego, go bierzemy, bo tutaj ze względu na ocenę. A i zgranie z Ronaldinho, nie zobaczyłem. To może ławka dla zmyłki, kto pamięta ten y, śmieszny albo nieśmieszny. Natomiast tutaj też śmieszny żart, bo tylko Ilicic, no ale musimy go wziąć. Drugi S O, czy tutaj będzie jakaś karta? Najlepiej jeszcze jedna ikona, come on. To prawy obrońca jeszcze tutaj został. To jest tylko Mukiele. To bramkarz, come on. Niech bramkarz jeszcze coś odda. Czy może być ikona? No niestety tutaj ikona, nie wiem czy może być, ale jej na pewno nie ma. Paul Lopez, ale jest wciąż ocena osiemdziesiąt sześć. To może ławeczka. Na ławeczce ktoś jeszcze dobry, no też niestety tylko Sergi Roberto. Come on, to musi być rekordowy draft. Jest Mount, no ale tutaj też na formacji, gdzie on się nie nada. Jeszcze jeden z głębokiej ławki rezerwowych i to jest tylko Zaha. Come on, tutaj można trafić na Zario? Nawet nie wiem, ale to by było naprawdę coś. Jest Neymar! I Brazylijczyka weźmiemy, ale duo, no kurczę, dlaczego ja ich nie mogę wsadzić do jednego składu? I Messi i Neymar na ławce, co za czasy. To może jeszcze tutaj, ktokolwiek dobry, Rafinha czy Madison, Madison. A tutaj na następnym wyborze jest również słabsza, jest Çalhanoğlu. Trzy wybory do końca, niech będzie środkowy. Czy coś jeszcze?
To może tu kolejny wybór też mega słaby. No i bramkarz też kompletnie nie oddał. Czy to będzie draft o ocenie sto osiemdziesiąt sześć? No to tutaj już tylko kilka kart muszę przesunąć. Come on, wskakuj! Wskakuj, fajnie byłoby zrobić dwa drafciki sto osiemdziesiąt sześć. No niestety nie tym razem. Chyba że jeszcze tego Messiego musiałbym utkać, ale... No nie, no nie zmieszczę go nigdzie. No Messi to na ba... A chyba że Neymar. Plus cztery. No come on, no teraz już musi wskoczyć. Jak z, Neym- jak z Neymarem nie wskoczy, to się poddaje. Come on, wskakuj. Jest osiemdziesiąt sześć ocena i czy trener da? No trenerze, nawet się nie waż tutaj nie dać. Jest. Nie, nie, nie. Pięć razy nie. Draft o ocenie sto osiemdziesiąt pięć. Chyba że... Chyba że zamienimy Stonesa. I jest draft o cenie sto osiemdziesiąt sześć. Dwa takie drafciki. Naprawdę całkiem nieźle. A ja wam pięknie dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia już jutro. Cześć!